E, Cześć Damian.
Cześć, Sylwio.
E, słuchajcie, mamy zwycięzcę turnieju Knockout e, z poniedziałku, e, czy wtorku? Z wtorku. E, piękną bransoletkę na ręce jest, można się, możemy się pochwalić. E, I jest sit-out w, w Polish Poker Championship w main evencie. Co się wydarzyło, że nie możesz teraz grać przez chwilę?
No, niestety, głupia sytuacja. E, Siedem rozdań jestem e, wyautowany. Błąd nowicjusza, no nie zauważyłem e, pokera na river i zostałem wyrzucony za soft play. A jeszcze tak nie do końca o to chodziło, bo przebiłem wcześniej mojego rywala na, rywala na river. Zrobiłem to nie w kolejności e, i można było cofnąć akcję. On chciał tylko scallować. E, I mogłem go przebić po raz kolejny, ale jak mówię, nie widziałem tego pokera i chciałem być fair w stosunku do znajomego gracza, który chciał callnąć tylko mój bet. Wyszło jak wyszło, wierzę w karmę, wierzę, że to do mnie wróci e, i będę znowu pierwszy w tym turnieju. Dziękuję, wracam, bo już, już czas.
Tak, już wołają, już wołają.
Siedem rozdań to i tak dużo.
<laughs> Dzięki, dzięki za rozmowę.
Dziękuję, Sylwio, za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich czytelników.
Pozdrawiamy, cześć.